Nadziei głos.
Dziękujemy. Śpiewała i grała dla Państwa Małgorzata Ćwiertnia. Piąta wroniecka drużyna harcerska Czerwone Berety. Chociaż tego czerwonego beretu to mi zabrakło. Tak fajnie by było. Ale tak też było pięknie. Szanowni Państwo, w tym momencie tak troszeczkę przerwiemy ten nasz festiwal i poproszę tutaj przedstawiciela urzędu naszego, promocji wronieckiej, ma coś do powiedzenia. Zapraszam również pana burmistrza. A o co w tym wszystkim chodzi, oddaję głos.
Dziękuję. Są wśród nas laureaci naszych dwóch konkursów, szczególnego pierwszego konkursu Bajki pięknie ilustrowane. Na pewno wszyscy z niecierpliwością czekają na odbiór nagród. Chciałabym wywoływać te osoby, myślę, że po pięć nazwisk. Bardzo proszę o pozostanie z nami tu na scenie. Zakończymy wydawanie nagród wspólnym zdjęciem. Tylko jeszcze dopowiem, że ich prace są widoczne na wystawie. Wiem, że dosyć tłoczno jest na końcach sali. Natomiast zachęcam do obejrzenia. Oprócz nagród rzeczowych wyjątkową nagrodą w tym konkursie jest też to, że powstanie księga, która będzie nazwana Baśnie Ziemi Wronieckiej, ilustrowane wyobraźnią dzieci. Będzie to księga w twardej oprawie, opisująca legendę o gminie Wronki, właśnie zilustrowane przez laureatów naszego konkursu. Pana burmistrza będę prosiła o rozdawanie nagród. Poproszę pierwsze pięć osób. Tak. Więc tak, klasy pierwsze oraz drugie, pierwsze pięć osób. Nikola Pacholak z klasy pierwszej Szkoły Podstawowej w Chojnie. Zapraszamy Nikolę Pacholak. Adrianna Kwaśny, również klasa pierwsza Szkoły Podstawowej w Biezdrowie, zespołu szkół oczywiście. Zofia Chojan, Szkoła Podstawowa w Nowej Wsi. Filip Walczak, również Szkoła Podstawowa w Nowej Wsi. Maciej Tomczak, ta sama szkoła, zapraszam. Nikola Pacholak, Adrianna Kwaśny, Zofia Chojan, Filip Walczak i Maciej Tomczak. Wielkie brawa. Brakuje nam tu jednej dziewczynki. Adrianna Kwaśny, Zofia Chojan. Jednego chłopca, przepraszam jeszcze. To są równorzędne nagrody. Wszystkie dzieci wywoływane, czterdziestu laureatów.
Poproszę kolejne pięć osób. Bartosz Orzeł, Stanisław Paczkowski, Marcel Szynkiewicz, Mikołaj Piechowiak oraz Antoni Szwak. Wielkie brawa. Bartosz Orzeł, Stanisław Paczkowski, Marcel Szynkiewicz, Mikołaj Piechowiak oraz Antoni Szwak. Zapraszamy na środek. Prace tych dzieci znajdą się w naszej księdze baśni. Wielkie brawa dla kolejnej piątki. I zapraszamy kolejne dzieci. Wojciech Dziubała, Karina Stencel, Julia Muszyńska, Oliwia Skrzypczak oraz Julia Kudlińska. Wojciech Dziubała, Karina Stencel, Julia Muszyńska, Oliwia Skrzypczak oraz Julia Kudlińska. Czy brakuje nam jednej dziewczynki? Wielkie brawa. Zapraszam kolejne dzieci. Hanna Cepka, Aleksandra Andrzejak, Anna Pospieszna, Wiktoria Gogolewska oraz Kacper Radziwoniuk. Wielkie brawa oczywiście dla naszych laureatów. Hanna Cepka, Aleksandra Andrzejak, Anna Pospieszna, Wiktoria Gogolewska oraz Kacper Radziwoniuk.
Oj, teraz gorzej. Teraz gorzej. To jak było lepiej. To mi zasłaniasz akurat.
To są dzieci, które brały udział w konkursie w naszej pierwszej kategorii, klasy jeden do trzy szkoły podstawowe. Trzeba nadmienić, że wpłynęło do nas ponad pięćset prac. Zapraszam kolejnych laureatów. Julia Lis, Leticja Walicht, Julia Konieczna, Magdalena Tomaszewska oraz Natalia Rusin. Julia Lis, Leticja Walicht, Julia Konieczna, Magdalena Tomaszewska oraz Natalia Rusin. Wielkie brawa! Zapraszam teraz Damiana Kinowskiego, Izabelę Buszkę, Annę Okoniewską, Paulinę Bączyk oraz Julię Fidler. Damian Kinowski, Izabela Buszka, Anna Okoniewska, Paulina Bączyk, Julia Fidler. To są dzieci z kategorii klas od czwartej do szóstej szkoły podstawowej. Zapraszam kolejne utalentowane dzieci do nas. Zofia Gorzkowska, Igor Winiecki, Karolina Bzdręga, Klaudia Guziak oraz Maria Sikora.
Wielkie brawa. Zapraszam teraz Aleksandrę Ginalską, Patrycję Hojan, Monikę Sommerfeld, Martynę Kaczmarek oraz Tomasza Dłużnika. To są dzieci, które zdobyły nasze główne nagrody, natomiast poproszę jeszcze dziesięcioro kolejnych osób, które zdobyły wyróżnienia. Tych prac było po prostu tyle, że bardzo trudno nam było wybrać tylko czterdziestu laureatów. Stąd zapraszam jeszcze, zapraszam jeszcze dzieci, które otrzymały wyróżnienia. Tutaj niech jeszcze zostaną z nami i wspólnie zrobimy pod koniec zdjęcie. Zapraszam Emilię Musiał, Agnieszkę Furman, Różę Szwak, Stanisława Michalskiego, Antoninę Wieczór, Weronikę Lis, Zuzannę Lubik, Weronikę Woźniak, Julię Grochowinę oraz Aleksandrę Przybylak. To są dzieci, które otrzymały wyróżnienia. Emilia Musiał, Agnieszka Furman, Róża Szwak, Stanisław Michalski, Antonina Wieczór, Weronika Lis, Zuzanna Lubik, Weronika Woźniak, Julia Grochowina oraz Aleksandra Przybylak. Nasze legendy wronieckie były omawiane we wszystkich szkołach podstawowych w całej gminie. Dzieci najpierw poznały ich treść, a następnie ilustrowały ich fragmenty. W połowie grudnia myślę, że będziemy już mieli gotową publikację wszystkie księgi, wszystkie baśnie wydane.
Teraz będzie chwila na wspólne zdjęcie. Próbujemy ustawić dzieci.